Czuję, że tam świadomość już próbuje gdzieś tam się no, obudzić, wrócić. No ale widzę jak, jakąś postać pod samochodem, mówię, kurde, co jest? I tak e, słyszę, że coś tam się dzieje, że, że jakoś chyba nie bardzo mm, jedziemy. I słyszę, że o kurwa, Tomek nie żyje. Tak mówię, jak nie żyje? Tak jeszcze nic nie mogę, nie jestem w stanie z siebie wydusić, e, żeby ktoś mnie usłyszał, a z, z zewnątrz głosy i dźwięk dociera, no. Że mówię, kurwa, nie żyje. No i w końcu się obudziłem. No, obudziłem, no to świadomość wróciła. Tak zerkam dookoła, mówię, aha, dobra, no wylecieliśmy w powietrze. Poczułem, że tutaj mam zmiażdżoną rękę. A w pierwszej chwili myśl, że mówię, kurde, złamałem rękę, będzie wstyd przed chłopakami, że wrócę do domu ze złamaną ręką. Ale tak ruszam i mówię, że chyba nie bardzo ta złamanie jest, bo tak nie mogę ani jej do siebie przy, przyciągnąć. Widzę, że tutaj jest ganerka, samochód do góry nogami, nie ruszałem. Byłem na tyle świadomy jeszcze, żeby w razie czego się opatrzyć, ale podjąłem taką decyzję, że raczej nie, nie wezmę tej ręki do środka, no bo bym się wykrwawił. Przy jednej z prób, którą zaraz opowiem też właśnie, by to nastąpiło.
Poczekaj, ręki do środka? Co masz na myśli?
Spod ganerki. Nie wiem, czy to tutaj jakieś zdjęcia mogę pokazać, czy będzie, na przykład mogę później wam dać, żeby podeślę.
Podeślesz nam i wrzucimy na ekran.
Podeślesz i wrzucimy.
Żeby w trakcie właśnie opowiadania o tym, żeby to było widać.
Mhm.
No i byłem przygnieciony tą ganerką, ale jednocześnie to krwawienie za, za, zatamowało to.